To nowość, y, propozycja Stowarzyszenia Spot Radomsko na te wakacje y, i może y, dalszą część y, lata, jesieni i potem może zimy. Y, Paszport turystyczny przedstawia najciekawsze y, atrakcje powiatu radomszczańskiego i nie tylko atrakcje, to nie są tylko atrakcje turystyczne, to są też, e, e, są też e, to e, p- e, przyrodnicze, e, przyrodnicze, ciekawe przyrodnicze miejsca, ciekawe krajoznawczo miejsca, e, ale są to też miejsca, które e, pragniemy, żebyście, żeby e, radomszczanie i nie tylko radomszczanie, żeby turyści odkryli te miejsca na nowo w powiecie radomszczańskim. E, W każdej gminie powiatu radomszczańskiego e, będzie do zdobycia pieczątka. E, W paszporcie jest miejsce na pieczątkę i do zdobycia będzie pieczątka w każdej gminie. E, Są opisane na końcu paszportu, e, jak i na stronie internetowej, która e, będzie do tego paszportu e, uruchomiona. E, Strona internetowa paszport turystyczny kropka p l. E, Na stronie internetowej będą miejsca, gdzie można tą pieczątkę sobie podbić. E, m, Będą, e, oprócz tego, oprócz paszportu, e, przygotowana będzie gra terenowa. W każdej gminie będzie to jedna gra terenowa. Po sczytaniu Q R kodu, e, przenosić będzie nas do, em, do aplikacji, gdzie będą zadania do wykonania. Będą to takie interaktywne zadania, na przykład zrobienie zdjęcia, e, nagranie jakiegoś wideo, e, wpisanie tekstu, e, więc będzie to, y, będzie to o tyle atrakcyjne, że to nie tylko będzie tak, żeby odhaczyć jakieś miejsce, przybić pieczątkę, ale też będzie nas zachęcało, zachęcało turystów do tego, żeby, żeby zrobić coś więcej, żeby odkryć te miejsca na nowo, żeby nie tylko, e, przeczytać ten opis faktycznie w, w tym przewodniku czy na stronie internetowej, ale też wykonać jakieś zadanie, e, poznać historię bliżej, poznać, e, podejść do jakiegoś pomnika, przeczytać jakiś, e, opis, zapisać go potem, e, w aplikacji. E, przewidujemy, e, nagrody dla, dla pierwszych, e, trzech osób, które wykonają wszystkie zadania, wykonają, zbiorą wszystkie pieczątki, przewidujemy nagrody. E, I oprócz tego, e, takie, e, mniejsze nagrody przewidujemy dla, dla każdego, e, dla każdego uczestnika tego paszportu. E, nakład tego paszportu to trzysta sztuk. Jeżeli będzie się on cieszył powodzeniem, to przewidujemy dodruk tego paszportu i, e, kontynuację tego, e, tego, e, e, tego projektu. Projekt jest finansowany ze środków powiatu radomszczańskiego w ramach zadania Paszport Turystyczny, e, a projekt realizowany przez Stowarzyszenie Spot Radomsko. Taki paszport będzie można dostać u nas w siedzibie stowarzyszenia na Warszyca cztery, ale też, y, paszporty będą dostępne w gminach, y, powiatu radomszczańskiego, będą po prostu na bieżąco przekazywane oraz w powiecie radomszczańskim, w starostwie. E, jeśli będzie takie zapotrzebowanie, to oczywiście numer telefonu będzie też na stronie internetowej. Jeśli te paszporty się na przykład w gminie skończą, to każdy turysta będzie mógł do nas zadzwonić i taki paszport otrzyma, e, jeśli oczywiście nie skończy się ten nakład.